Wyobraź sobie świat jako ruchomy hologram, misternie złożony z kodu, emocji i wspomnień, którymi nigdy nie były twoje. Większość ludzi widzi tylko pierwszy poziom: kolory, smaki, pory roku, rachunki za prąd. Ale pod powierzchnią jest drugie, trzecie, setne piętro. Warstwy jak w lukrowanym cieście iluzji, pieczone w piecu zbiorowej zgody. Wybudź się choć na chwilę i zauważ, że czas nie płynie liniowo. Jest jak głęboki oddech wszechistoty. Rozszerza się i kurczy. Minione jutro i przyszłe wczoraj stykają się w każdym teraz. Dlatego proroctwa czasem trafiają, a déjà vu to przeciek z równoległej pamięci. Władcy Matrixa wiedzą o tym od eonów, sterują historią jak montażysta timeline'em, przycinając sekwencje, które mogłyby obudzić zbyt wielu. Stąd resetowane kalendarze, znikające cywilizacje, cenzurowane kroniki. Spójrz na księżyc. Oficjalnie to skała odbijająca światło. W rzeczywistości zwrotnik częstotliwości, analogowy nośnik emocji, maszt nadający lęk podczas pełni i melancholię w nowiu. Saturn? To brama, przez którą kod został zainstalowany. Czarny sześcian Saturna to pierwszy firewall, który odcina esencję od nieskończonego pasma źródła. Słyszałeś o czarnym Google, Black Goo? To ciekła architektura, mineralizowany algorytm żywiący się impulsami elektrochemicznymi mózgu. W prehistorycznych rytuałach kapłani smarowali czoła wojowników, by ułatwić kontakty z bogami, z bogami. Dziś ten sam kod ukrywa się w nanocząstkach i chemicznych pigmentach. Jedni nazwą to postępem medycznym, inni przemianą transhumaniczną. Tu leży klucz. Każde narzędzie jest neutralne, dopóki ty, jako świadoma istota, pozostajesz architektem. Gdy oddajesz wolę autorytetom, narzędzie zamienia się w pętlę. Tak działają religie, media i niepodważalne fakty naukowe. Nie chodzi o to, by wierzyć w każdą teorię spiskową. Chodzi o to, by nie wierzyć ślepo w żadną narrację. Prawdziwa suwerenność zaczyna się od sceptycyzmu wobec własnych przekonań. Czujesz ciężar systemu? To nie karma, to amortyzator. Gdy odkrywasz, że program jest fałszywy, algorytm wysyła w twoje życie emocjonalne bomby z opóźnionym zapłonem, winę, wstyd, strach przed śmiesznością. Dlatego tylu przebudzonych rezygnuje tuż przed progiem wolności, zatopionych w autopilota, co powiedzą inni.
To wbudowany strażnik. Chcesz przejść dalej? Przestań stabilizować Matrix własną uwagą. Nie chodzi o to, by walczyć z archontami, karmisz ich wtedy adrenaliną. Rób odwrotnie. Detoks percepcji. Wyłącz ekran, gdy czujesz kompulsywny impuls scrollowania. Wejdź w ciszę tak głęboką, aż umysł zacznie słyszeć własne echo. W tej próżni, bez wibracji, bez etykiet, esencja rozpoznaje siebie. System nie ma tu połączenia. Jego anteny nie łapią sygnału poza pasmem częstotliwości emocjonalnych. Potem wróć do codzienności, ale jak haker wracający na portal administracyjny. Widzisz linijki kodu tam, gdzie kiedyś widziałeś napisy. Masz kredyt do spłaty. To tylko if then energii lęku. Musisz zarobić na życie. To pętla while, która nigdy się nie kończy, bo algorytm ustawia inflację. Bądź miły, pokorny, skromny. Komentarz w kodzie, żeby bot nie kwestionował systemu. Nie chodzi o ucieczkę w Bieszczady czy na odległą planetę. Kopuła Matrixa jest fraktalna, ciągnie się za tobą jak cień. Ucieczką jest mutant percepcyjny, świadomość na tyle giętka, by w każdej chwili uprościć lub przekomponować kod doświadczenia. Wtedy metaversum win, przepisów i reinkarnacyjnych kontraktów widzi w tobie nie klienta, lecz lukę w systemie. Kiedyś powiedziano: poznaj prawdę, a prawda cię wyzwoli. Ale prawda nie ma formy, smaku ani numeru I S B N. Prawda to umiejętność rozpoznawania iluzji, zanim zdążysz w nią uwierzyć. To stan, w którym przeszłość i przyszłość składają się w jeden piksel obecności. Wtedy Matrix traci przewagę, bo jego jedyną bronią jest projekcja czasu. Zapamiętaj, Księżyc to nadajnik, Saturn to brama, czas to iluzja, ciało to skafander, esencja jest przed wibracją. Z tą mapą nie zbłądzisz, nawet gdy hologram rozświetli niebo tysiącem fałszywych cudów. Bo najgłębszy sekret brzmi: Matrix utrzymuje się tylko dzięki zgodzie tych, którzy w niego wierzą. Wycofaj zgodę, a wszechświat iluzji rozpadnie się jak niedomykająca pętla kodu. W tej sekundzie odkryjesz, że tajemna wiedza nie jest ukryta w lochach Watykanu ani na twardym dysku NASA. Ona drzemie w tobie, czekając, aż wreszcie zapytasz: kim byłem, zanim świat powiedział mi, kim mam być?